Rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd, że on zasnął, a nie ty. Ach, śpi, bo właśnie księżyc śpiewa i za chwilę zaśnie. A gdy rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd, że on zasnął, a nie ty. Wszystkie rybki śpią w jeziorze, ciurala, ciurala, la. Tylko jedna spać nie może, ciurala, ciurala, la. Wszystkie rybki śpią w jeziorze, ciurala, ciurala, la. Tylko jedna spać nie może, ciurala, ciurala, la. Ach, śpi, kochanie, jeśli gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz. Helenko, tu, hej, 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 tu jestem. A gdy rano przyjdzie świt, księżycowi będzie wstyd, że on zasnął, a nie ty. Zobacz, zobacz, tam jest krowa śpi. A śpi, bo właśnie księżyc śpiewa i za chwilę zaśnie. Powiedz papa, pa, pa, pa.